Czy słyszałeś kiedyś o stworzeniu, które pojawia się w południowym upale, pośród brzęczenia owadów i szelestu pszenicy? O duchu pól, który doprowadza do szaleństwa każdego, kto stanie mu na drodze? Jeśli jesteś jedną z tych osób, które lubią dobre opowieści mitologiczne, przygotuj się. Dzisiaj udajemy się na starożytne pola Europy Wschodniej, aby dowiedzieć się więcej o Polevik, duch, który nie wybacza rozproszonym. O, i zanim zaczniemy, jeśli te historie pobudzają twoją wyobraźnię i chcesz dalej zgłębiać mroczną i magiczną stronę mitologii świata, skorzystaj z okazji i zasubskrybuj kanał. W ten sposób nie przegapisz kolejnych filmów. Pofałdowane tereny starożytnej Rusi, gdzie wszystko się zaczyna. Wyobraź sobie czasy, gdy świat był jeszcze spleciony mitami i legendami. To jest starożytna Ruś, miejsce długich zim, krótkich lat i pól, które wyglądały jak złote morza w słońcu. Były to żyzne ziemie, pełne pszenicy, żyta i owsa, które kołysały się przy najlżejszym powiewie wiatru. To było tak, jakby sama ziemia oddychała. Ale tam, w tym pozornie spokojnym otoczeniu, nie było całkowitego spokoju. Chłopi wiedzieli, tam gdzie jest obfitość, są też siły, które chcą chronić lub karać. Ludzie tamtych czasów byli prości, ale pełni starożytnej mądrości. Wiedzieli, jak czytać znaki na niebie, ziemi, wietrze i wiedzieli, że pola nie należały tylko do nich. Było tam coś, czego nie można było zobaczyć o żadnej porze dnia, ale co zawsze się czaiło. W czasie żniw mieszkańcy wsi poruszali się szybko. Śpiewali podczas pracy. Nie tylko po to, by się pocieszyć, ale także, by odstraszyć wszystko, co żyło wśród zbóż. A jeśli ktoś poczuł chłód, nawet w środku słońca, wszyscy wiedzieli, co robić. Odłożyć narzędzia i opuścić pole przed południem. Mówili, że ziemia Rusi ma pamięć, że pamięta krzyki zmarłych, dawne ofiary i złamane przysięgi. I tak pewne miejsca nie były tylko polami, były święte i niebezpieczne domeny, gdzie starożytne siły wciąż stąpały pod stopami żywych. Dzieci dorastały słuchając tych opowieści przy piecu w zimne noce i uczyły się od najmłodszych lat szacunku dla wsi, szacunku dla czasu i przede wszystkim szanuj to, czego nie widzisz, ponieważ na pagórkowatych terenach starożytnej Rusi wszystko zaczyna się od słońca świecącego na kłosy zboża i może skończyć się szeptem znikąd. To właśnie tam, w tym czarującym i zarazem ponurym otoczeniu, Polevik pojawił się po raz pierwszy i to właśnie tam jego legenda żyje do dziś. Polevik, zrodzony z ziemi i cienia. Nie wiadomo dokładnie, kiedy się pojawiło. Być może był to pierwszy raz, kiedy człowiek próbował zbierać pszenicę bez proszenia ziemi o pozwolenie. Albo może narodziło się ze zmęczenia, potu i modlitw mamrotanych przez chłopów pod palącym słońcem. Wiadomo, że Polevik nie został stworzony, on wykiełkował.
Mówią, że narodził się z pyłu pól i cienia strachów na wróble, że jego postać jest zrobiona z samej ziemi, suchej ziemi, poskręcanych korzeni, strzępów słomy i zębów z kamienia. Nie jest wysoki, może ma rozmiar 10-letniego chłopca, ale nie myl się, jego obecność jest przytłaczająca. Jego twarz wygląda jak kawałek zwietrzałego drewna, z głębokimi zmarszczkami jak pęknięcia w suchej glebie. Jego oczy, gdy są widoczne, świecą jak gorące węgle, nieruchome, ciche, nieludzkie. Polevik jest niewidzialnym strażnikiem pól, ale w przeciwieństwie do dobroczynnych protektorów strzeże z zazdrością, z powściągliwą furią. Nie pragnie ani przyjaźni, ani pochwał. Wymaga szacunek. Niektórzy mówią, że Polevik nie chodzi, on pełza po ziemi, jakby była jego częścią. Inni przysięgają, że pojawia się nagle, z trzaskiem suchego liścia lub dziwnym szelestem wśród kłosów kukurydzy, nawet gdy wiatr jest spokojny. I jest pewien szczegół, który znają wszyscy. Nienawidzi być widziany. Ktokolwiek zezuje, zostaje naznaczony. Niektórzy od razu popadają w obłęd, inni są zdezorientowani, tracą orientację w terenie i chodzą w kółko, jakby prowadzeni niewidzialną siłą. Niewielu wraca ze spotkania, a ci, którzy to robią, wracają niemi, z oczami zagubionymi w punkcie na horyzoncie, jakby zostawili część swojej duszy na polu. Nie ma świątyni Polevik, nie ma posągu, nie ma formalnych modlitw, ale jest cisza, głęboka cisza, która ogarnia wieś w południe, jego harmonogram, bo każdy wie, tam pośród złotych łodyg żyje coś, co nigdy nie zapomina i zawsze obserwuje. I tak się stało, że z nogami wbitymi w ziemię i sercem wypełnionym cieniem, Polevik stał się częścią krajobrazu starożytnej Rusi. Nie trzeba go pamiętać, bo nigdy nie zostało zapomniane. Znaki jego obecności i przeklęte godziny wśród chłopów starożytnej Rusi panowała zasada przekazywana z pokolenia na pokolenie. Nigdy nie przebywaj na polach w południe. Nie miało znaczenia, czy pszenicę trzeba było jeszcze zebrać, czy żniwa były spóźnione, czy niebo było czyste. Kiedy dzwon kościelny zadzwonił 12 razy, wszyscy odkładali narzędzia, brali kosze i wychodzili z pola szybkimi, niemal bezszelestnymi krokami. To było tak, jakby sama ziemia powiedziała: czas iść, ponieważ południe było jego czasem. W przeciwieństwie do wielu duchów, które kryją się w cieniu, Polevik preferuje ostre światło słońca w jego najwyższym punkcie. Wtedy ziemia wrze, pot spływa po twarzach, a powietrze wibruje jak miraż. I to w tym nieprzyjemnym upale pojawiają się znaki. Pierwszy, cisza, nienormalna cisza. Ptasia pieśń zanika. Świerszcze milkną, wiatr cichnie, nawet pszenica, która normalnie tańczy przy każdym wietrze, wydaje się stać w miejscu, jakby słuchała, jakby czekała. Potem nadchodzi szepty, słaby dźwięk, jak odległe głosy rozmawiające cicho wśród kolb kukurydzy. Nikt nigdy nie rozumie, co się mówi, ale wszyscy czują to samo. Dreszcz przebiegający wzdłuż kręgosłupa i ostrzegający, że coś jest nie tak.
Niektórzy bardziej wrażliwi ludzie mówią, że czują ciężar w powietrzu, ucisk w klatce piersiowej, jakby atmosfera stawała się gęstsza, a potem kątem oka wśród złotych ziaren jakaś postać się porusza. Mała, zgarbiona, pokryta słomą i kurzem. Nieruchoma, obserwująca. Polevik przybył, ale on nigdy nie przychodzi z hukiem. Nie ryczy, nie biegnie, nie krzyczy. On po prostu ten. Jej siła tkwi w strachu, który powstaje z niepewności, w dyskomforcie, który narasta w absolutnej ciszy. Starsi powiedzieli, że nie trzeba było widzieć Polevika, aby zostać przez niego dotkniętym. Wystarczyło być tam w złym czasie. Wystarczyło zignorować ostrzeżenie. Każdy, kto stanął na jego drodze, mógł się zgubić, zapomnieć swojego imienia lub paść na kolana w rozpaczy, nie wiedząc dlaczego. A ci, którzy odmówili odejścia o wyznaczonej porze, zapłacili drogo. Niektórzy śmiali się jak szaleni, inni płakali bez przerwy. Niektórzy biegali przez pola, jakby ich goniono, bez niczego, co by ich dotykało. I byli tacy, którzy zniknęli. Po prostu zniknęli wśród zbóż, jakby pochłonęła ich ziemia. Tak więc południe na równinach Rusów nie było tylko momentem na zegarze. To było limit. Portal między światem ludzi a domeną Polevik. Przejście przez niego było ryzykowne i chłopi o tym wiedzieli. Natura daje znaki, a kto ignoruje znaki, znajduje ducha. Południowe szaleństwo, kara dla ciekawskich, to był zawsze ten sam błąd. Myślenie, że to tylko bajka, że Polevik to tylko mit, który miał straszyć dzieci lub zmuszać pracowników do robienia przerwy w ciągu dnia. Ale zawsze był jeden, ciekawski, uparty, outsider, który postanowił zignorować ostrzeżenia. I to był typ osoby, którą Polevik najbardziej lubił spotykać. Nie atakował jak bestia, nie przybiegł z pazurami i krzykami. Polevik był bardziej subtelny. Wszedł do umysłu. Najpierw dezorientacja. Ofiara zaczynała tracić orientację. Chodził w te i z powrotem, zauważając, że pole wydawało się nie mieć końca. Horyzont był zniekształcony, cienie znikały, słońce zdawało się mnożyć. To było jak przebywanie w niewidzialnym labiryncie, labiryncie stworzonym przez samą ziemię. Potem rozległ się dźwięk, przeciągły pomruk, niemal starożytny śpiew, dochodzący ze wszystkich stron. To było tak, jakby pole mówiło. Niektóre ofiary mówiły, że słyszały swoje matki, inne głosy zmarłych bliskich. A potem śmiech. Cienki, dziecięcy śmiech, ale pełen złośliwości. Nikt nie wiedział, czy pochodził z Polevika, czy z jego własnej głowy. Potem ciało zaczęło odmawiać posłuszeństwa. Nogi osłabły, ramiona drżały. Niektórzy zaczęli się śmiać bez przerwy, nawet nie rozumiejąc dlaczego. Inni płakali, dławiąc się własną śliną. Byli tacy, którzy zrywali ubrania, próbując pozbyć się nieznośnego gorąca, które nie pochodziło ze słońca, ale z powietrza, z wnętrza skóry. Ci, których odnaleziono później, dni lub godziny później, zostali przemienieni. Niektórzy pozostali niemi na zawsze, wpatrując się w przestrzeń, jakby byli uwięzieni gdzie indziej.
Inni mamrotali niezrozumiałe słowa, mieszając ze sobą fragmenty modlitw, imiona zmarłych i wołania o pomoc. Ich oczy były czerwone, stopy pokryte pęcherzami, a twarze zadrapaniami, jakby zmagali się z czymś, czego nikt inny nie widział. A co najdziwniejsze, żadnych śladów na boisku, żadnych śladów walki, żadnych śladów innych niż te, które pozostawiły stopy ofiary. To było tak, jakby boisko pochłonęło je na jakiś czas, a potem wypluło z powrotem różny. Nie chodziło tylko o karę. To było powiadomienie na żywo. Polevik nie musiał zabijać, musiał tylko pokazać, co potrafi zrobić z umysłem i duchem każdego, kto ośmielił się zlekceważyć jego świętą godzinę. I tak, we wsiach, gdy słońce zaczęło wschodzić na niebie i dzwony obwieściły południe, pola ucichły. Ponieważ wszyscy wiedzieli, że w tym momencie duch szedł i że ciekawscy, którzy go przekroczyli, nigdy nie wrócili tą samą drogą, którą weszli. Rytuały chłopskie, aby tego uniknąć w starożytnej Rusi, nikt nie wierzył, że może pokonać Polevika. Pochodził z tej ziemi, a jak pokonać własną ziemię? Ale ludzie nauczyli się przez wieki szacunek i pertraktować nim. To było ciche porozumienie, przypieczętowane nie słowami, ale zwyczajami. Drobnymi gestami, które robiły całą różnicę. Pierwszy rytuał był harmonogram. Nikt nie zostawał na polu w południe. To była złota zasada. Ludzie pracowali od wschodu słońca, ale gdy nadeszła święta godzina, wszyscy odkładali narzędzia, jakby porzucając ofiarę, i odchodzili, nie oglądając się za siebie. Oglądanie się za siebie można było interpretować jako wyzwanie, a Polevik nie przyjmował prowokacji z zadowoleniem. Drugi gest był zdejmij czapkę przechodząc przez pole, nawet jeśli nie było nikogo w pobliżu. To był sposób na okazanie pokory. Ziemia była żywa, a Polevik, nawet jeśli niewidzialny, mógł patrzeć. Mężczyzna w kapeluszu przed nim był aroganckim mężczyzną, a arogancja tam była zdaniem. Było też ofiary. Przed sadzeniem lub zbiorem kawałek świeżego chleba i trochę soli zostawiano między kolbami kukurydzy, zwykle w pobliżu stracha na wróble, który w niektórych wioskach nazywany był bratem Polevik. Był to sposób powiedzenia: ta ziemia jest również twoja, my ją tylko pożyczamy. Matki uczyły swoje dzieci: nigdy nie wyrywaj rośliny za korzenie na polu, po prostu ściąć. Ponieważ wyrwanie z korzeniami oznaczało zabranie wszystkiego, a Polevik nienawidził nadmiaru. Mówiono, że karał każdego, kto zrywał więcej niż potrzebował, albo śmiał się zbyt głośno między ziarnami. Nie budź tego, w czym śpisz, mawiali starzy ludzie. A Polevik śpi z otwartymi oczami. Były też amulety. Małe gałązki suszonych ziół, takich jak bylica pospolita i krwawnik, przywiązane czerwonym sznurkiem i przypięte do ubrania lub paska. Niektórzy nosili je w butach, po lewej stronie, wierząc, że chronią serce przed strachem i szaleństwem. Inni wkładali ciemne kamienie do kieszeni, aby obciążyć duszę i utrzymać ją w miejscu na wypadek, gdyby Polevik próbował ją wyciągnąć. I na koniec było cisza. Żadnych gier, żadnych pieśni, żadnego śmiechu na polach w upalną godzinę. Szacunek przyszedł w formie ciszy. Było tak, jakby wszystkie dźwięki dnia klęczały przed tą chwilą, uznając panowanie ducha starszego niż jakikolwiek król. Rytuały te nie gwarantowały całkowitej ochrony.
Ale pokazywały coś istotnego, że ludzie w tej krainie znali swoje miejsce. Wiedzieli, że czasami przetrwanie nie było kwestią siły, to była kwestia mądrości przodków. A na tych rozległych równinach, gdzie ziarna poruszały się bez wiatru, a czas zdawał się podwajać, każdy gest się liczył. Ponieważ Polevik nie potrzebował powodu, by działać, potrzebował jedynie nieostrożnego czynu. Spotkanie samotnego podróżnika z Polevikiem. Istnieje wiele opowieści o Poleviku, ale jedna z nich ma największą wagę. Opowieść, która była przekazywana z ust do ust, zmieniając się tu i ówdzie w czasie, ale zachowując istotę strachu. Historia samotny podróżnik, którzy zignorowali ostrzeżenia i zapłacili cenę. Jego imię zaginęło. Niektórzy mówią, że był przybyszem z zachodu, inni przysięgają, że był cesarskim posłańcem. Wiadomo, że pojawił się w małej wiosce, pytając o drogę do najkrótszej drogi do następnej osady. Chłopi spojrzeli na siebie. Było lato, zboże było już wysokie, a zegar kościelny miał wybić południe. Powiedzieli mu w tak wielu słowach: poczekaj, aż cień powróci, nie przechodź teraz przez pola. Ale podróżny się roześmiał, powiedział, że się spieszy, przechodził gorsze lasy, duch słomy go nie przerażał i tak, z plecakiem na ramionach i pewnością siebie ignoranta, wkroczył na boisko. Na początku wszystko było piękne. Łagodnie kołysząca się pszenica, zapach ciepłej ziemi, odległy dźwięk cykad. Ale stopniowo wszystko było zatrzymanie. Powietrze zrobiło się gęste, gorąco, nie do zniesienia. Dźwięk martwy. I wtedy zdał sobie sprawę, był zbyt samotny. Rozejrzał się dookoła i pole wyglądało wszędzie tak samo. Nie widział już wioski za sobą ani drogi przed sobą, tylko kłosy kukurydzy, złote, wysokie, ciche. Niebo wydawało się bielsze od błękitu. Pot kapał nie tylko z powodu upału, ale i bezimiennej udręki, a potem to usłyszał. Jeden szept tembra. Nie było to jasne. To nie był głos. To było tak, jakby ziemia oddychała pod nim. Podróżnik zatrzymał się, próbował się odwrócić. Nie mógł. Jego nogi niosły go w kółko. Próbował krzyczeć, głos nie chciał się wydostać. Wtedy go zobaczył. Ali wśród kolców miał coś niskiego i nieruchomego. Trudno było to zobaczyć, jakby było zakamuflowane przez ziemię. Ale jego oczy, och, jego oczy świeciły jak mokry węgiel, a jego twarz, wykrzywiona jak suchy kloc, była zwrócona prosto w jego stronę. Podróżnik zamarł. Polevik się nie ruszył. Nie musiał. Całe pole zaczęło się oddychać, jakby żyło własnym życiem. Kłosy kukurydzy drżały bez wiatru. Ziemia zdawała się pulsować, a człowiek padł na kolana, śmiejąc się, śmiejąc się jak dziecko, które zobaczyło swój własny koniec i uznało to za zabawne. Kilka godzin później, gdy chłopi wrócili do pracy, znaleźli podróżnego siedzącego wśród kukurydzy, tyłem do słońca. Śmiał się, płakał, rozmawiał z ziemią. Między zdaniami powtarzał tylko jedną rzecz, niczym lament. Pokazał, pokazał mi korzeń świata, a był on stworzony z bólu.
Zabrali go z powrotem, ale nigdy już nie był taki sam. Wpatrywał się w ziemię całymi dniami, jakby Polevik wciąż tam był, pod jego stopami. W końcu jego ciało ożyło, ale jego oczy nigdy. Klątwa, która się utrzymuje. Dlaczego nadal nawiedza pola, można by pomyśleć, że to wszystko jest legendą. Ten Polevik został uwięziony w pamięci starożytnego ludu, wśród kłosów zboża, których już nie ma, i przesądów, które czas wymazał. Ale w najstarszych wioskach Europy Wschodniej, szczególnie w miejscach, gdzie pola są zbyt duże, a niebo wydaje się ciążyć nad ziemią, jego imię jeszcze nie zostało to powiedziane głośno. Niektórzy twierdzą, że Polevik nigdy nie był tylko duchem pól, że reprezentuje coś głębszego, karę za pośpiech, za arogancję, za brak szacunku dla czasu ziemi. Miałby być odbiciem tego, co się dzieje, gdy człowiek zapomina słuchać otaczającego go świata. Dlatego nawet dziś na terenach wiejskich Ukrainy, Polski i Rosji wciąż utrzymują się pewne stare zwyczaje, choć nikt nie potrafi wyjaśnić dlaczego. Ludzie zdejmują czapki, przechodząc przez pole. Ludzie cicho gwiżdżą, gdy idą sami po polu, jakby prosili o pozwolenie. Ludzie unikają pracy w południowym słońcu, nawet w czasach współczesnych. A wiesz, co jest najdziwniejsze? Co jakiś czas pojawia się jakaś historia. Rolnik, który oszalał w trakcie zbiorów. Turysta, który zniknął na plantacji i został znaleziony kilka dni później bez żadnych wspomnień. Grupa młodych ludzi, którzy weszli na pole, aby nakręcić grę i uciekli milcząc z zapadniętymi oczami, nie potrafiąc wytłumaczyć, co widzieli. Niektórzy nazywają to zbiegiem okoliczności. Inni nazywają to masową histerią, ale starsi, ci, którzy wciąż pamiętają opowieści szeptane przy piecu podczas długich nocy, po prostu patrzą w dół i mówią: to był on, duch tej ziemi, ten, który nigdy nie odszedł. O Polevik nadal chodzi wśród ziaren, cichy, mały, prawie niewidoczny. Nie szuka ani sławy, ani uwielbienia, szuka szacunek i karze tych, którzy zapominają, że świat nie został stworzony tylko dla człowieka.